Cześć, z tej strony Paweł Winiarski i dziś postaram się pomóc Wam wybrać konsolę na prezent komunijny. Nie jestem pewien, czy to jest najlepsze miejsce, żeby dyskutować o tym, czy konsola jest najlepszym i dobrym prezentem na komunię, natomiast no, jeżeli trafiliście na ten film, to znaczy, że potrzebujecie pomocy w wyborze konsoli. Nie kupujcie konsol poprzedniej generacji. Ja sobie zdaję sprawę z tego i absolutnie się z tym zgadzam, że zarówno Xbox trzysta sześćdziesiąt, jak i PlayStation trzy to były bardzo fajne konsole i wciąż mają bardzo fajną bibliotekę gier. Natomiast to są urządzenia, które mają na karku ponad dziesięć lat. Xbox trzysta sześćdziesiąt pojawił się w dwa tysiące piątym roku, w dwa tysiące szóstym PlayStation trzy. To dla rynku gier, jak również dla rynku technologii, to są po prostu wieki. To jest ogromna przepaść czasowa i inwestowanie w przestarzałe sprzęty nie ma najmniejszego sensu. Jeżeli chcecie pograć w starsze produkcje, lepiej już kupić komputer do grania i traktować go też jako urządzenie, na którym można pograć w starsze produkcje, również dostępne na tych konsolach. Może się okazać, że najlepszym wyborem, jeśli chodzi o konsolę, będzie któraś z tych trzech konsol przenośnych. I tu tak naprawdę nie będziemy wybierać między trzema konsolami, a między dwiema konsolami, to w dodatku tego samego producenta, czyli Nintendo. Bierzemy więc PlayStation Vita i tak naprawdę możemy ją odłożyć na bok, z tego względu, że to już jest konsola, na którą tak naprawdę nie ma gier. Co więcej, ja sobie przed nagraniem tego materiału przeglądałem, gdzie można PlayStation Vita kupić w nowe, w sklepie, nową konsolę i no, nie bardzo można. Są oczywiście jeszcze aukcje, gdzie można kupić nowe urządzenia, natomiast no, w sklepach generalnie są już przede wszystkim gry i akcesoria. Oczywiście możecie kupić PlayStation Vita jako używkę, aczkolwiek niespecjalnie bym polecał. Oczywiście jest trochę gier, które warto sprawdzić, natomiast czy jest sens inwestować w konsolę, która już nie jest wspierana ani przez deweloperów, czyli producentów gier, ani przez samego producenta sprzętu? Nie sądzę. Drugi biegun to najnowsza konsola w tym trójkonsolowym zestawieniu, czyli Nintendo Switch. Nintendo Switch jest świeżutką konsolą, pojawiło się w marcu i w zasadzie ma tak naprawdę jeden zasadniczy minus – małą bibliotekę gier. Oczywiście to nie jest tak, że nie ma w co na Nintendo Switch grać, z tego względu, że chociażby wystarczy kupić The Legend of Zelda Breath of the Wild i fantastycznie się bawić. Do tego dokupić Mario Kart osiem Deluxe i również świetnie się bawić. Natomiast wybór jest mały, czyli musicie wybrać między którąś tak naprawdę z tych dwóch gier, bo pozostałe produkcje to są małe gry, które no, tak naprawdę niespecjalnie na tej konsoli się sprawdzają, a jednocześnie nie są tak mega dużo mocno wciągające jak dwie wymienione. Tak więc z, ze Switchem jeszcze bym, myślę, poczekał do Bożego Narodzenia jako na przykład prezent pod choinkę. Natomiast nie mam żadnych wątpliwości, jeśli chodzi o ten sprzęt, czyli Nintendo trzy D S. To jest dokładnie New Nintendo trzy D S X L, czyli ta większa wersja, w dodatku nowsza.
Czy do większej namawiam? Niekoniecznie z tego względu, że ona rozmiarowo jest dość duża. Możecie też oczywiście sobie kupić mniejszą wersję, ona będzie bardziej do kieszeni pasować. To są dwie identyczne konsole, różnią się tylko rozmiarem ekranu i wielkością samej konsoli. Natomiast dlaczego New Nintendo trzy D S? Z tego względu, że po pierwsze ma lepsze trzy D. Nie będziecie go specjalnie wykorzystywać, ale jeżeli już się zdecydujecie na granie w trzech wymiarach, to tutaj ten czujnik, który sprawdza, czy patrzycie na konsolę i pod jakim kątem, działa naprawdę super, szczególnie w porównaniu z poprzednim modelem. Natomiast sam procesor jest też trochę mocniejszy, to nie bardzo się jednak, e, przekłada na, na gry, natomiast no, zdecydowanie jest taka konstrukcja bardziej spójna, fajnie zrobiona, no i ma tutaj dodatkowy jeszcze, em, kontroler, czyli dodatkową gałkę tak naprawdę. To nie jest, e, taki standardowa gałka, nie standardowy analog, natomiast ona się przydaje w grach. No i tutaj biblioteka gier jest naprawdę fantastyczna, duża, ogromna, niesamowita. W dodatku można na Nintendo trzy D S grać w tytuły z poprzedniej konsoli Nintendo przenośnej, czyli Dual Screen D S. Tak więc macie bibliotekę dwóch fantastycznych konsol, naprawdę ogromną, gdzie możecie wybierać całą masę gier i z tego co wiem, mimo premiery Nintendo Switch trzy D S będzie cały czas wspierany, więc to wciąż nie będzie zły zakup, mimo tego, że konsola najmłodsza nie jest. Xbox One i PlayStation cztery. Zacznijmy od Xboxa One z tego względu, że łatwiej go kupić. A łatwiej go kupić dlatego, że dostępne są na rynku tylko dwa modele. Xbox One zwykły i Xbox One S. Te dwie konsole to są tak naprawdę te same konsole, bo na nich można grać dokładnie w te same gry. One różnią się pewnymi detalami. Xbox One S w porównaniu z Xboxem One jest mniejszy, potrafi odtwarzać, e, gry w H D R-ze i ma też, e, Ultra H D Blu-ray, to jest odtwarzacz płyt tego nowszego, lepszego formatu z wyższą rozdzielczością. Zasada jest więc prosta, jeżeli chcecie tylko grać na konsoli i chcecie grać tylko na tym Xboxie One, no to kupcie zwykłego Xboxa, on jest trochę tańszy i pamiętajcie tylko też, że musicie wygospodarować trochę więcej miejsca pod telewizorem. Natomiast generalnie doświadczenie z rozgrywki poza tym H D R-em nie będzie jakoś specjalnie różne, bo są praktycznie takie same konsole. Natomiast jeżeli posiadacie już w domu telewizor z H D R-em, czyli z tą szerszą rozpiętością tonalną, gdzie macie lepsze czernie, do tego chcecie oglądać płyty na Ultra H D Blu-ray, no to bez wątpienia celujcie w Xboxa One S, z tego względu, no, że posiada po prostu więcej funkcji multimedialnych i lepiej sprawdzi się jako takie domowe centrum multimediów. No i ten H D R moim zdaniem warto sprawdzić i jak będziecie kupować nowy telewizor, kupujcie z H D R-em, a później kupujcie konsolę z H D R-em, bo faktycznie wizualnie to robi różnicę. No i PlayStation cztery. I to nie jest wcale takie proste kupić PlayStation cztery z tego względu, że są na rynku trzy modele PlayStation cztery i ja już też spotkałem się z wieloma pytaniami, które P S cztery wybrać. Teoretycznie stare PlayStation cztery zostało zastąpione przez PlayStation cztery Slim. Różnice między tymi konsolami są przede wszystkim wizualne. PlayStation cztery Slim jest mniejsze i smuklejsze od zwykłego PlayStation cztery.
Jest też cichsze. Nie ma natomiast wyjścia optycznego, przez co nie podłączycie sprzętu, w tym przewodem optycznym. I tu chodzi przede wszystkim o zestawy słuchawkowe. Niektóre te z wyższej półki są podłączane właśnie w ten sposób, więc tego nie zrobimy. Poza tym to tak naprawdę dwie te same konsole z tego względu, że drzemie w nich ten sam sprzęt i gra się na nich dokładnie tak samo. Mamy też PlayStation cztery Pro, czyli wersję profesjonalną, jakby sama nazwa miała wskazywać, natomiast po prostu jest to konsola mocniejsza. Konsola mocniejsza, która przy okazji potrafi wyświetlać gry w rozdzielczości cztery K. Ich nie ma w tej chwili jakoś specjalnie dużo, ale ja gram teraz na PlayStation cztery Pro od listopada ubiegłego roku i naprawdę ta rozdzielczość robi różnicę. Różnicę robi też H D R, ale tutaj on jest również dostępny w zwykłych konsolach poprzez aktualizację. Czy warto kupić PlayStation cztery Pro? To jest zasadnicze pytanie, na które tutaj musimy odpowiedzieć. Tak, jeżeli macie telewizor cztery K z H D R em, czyli te lepsze, nowsze, bogatsze w obraz i doznania ekrany, wtedy ewidentnie warto zainwestować w PlayStation cztery Pro. Druga sprawa jest taka, jeżeli przy którejkolwiek grze na PlayStation cztery przeszkadzały Wam spadki animacji i boicie się na przykład, że któraś gra może zepsuć Wam zabawę przez to, że minimalnie przytnie, to jest ogromna szansa na to, że na PlayStation cztery Pro nie przytnie, z tego względu, że na P S cztery Pro jest specjalny tryb uruchamiany z menu, który wykorzystuje pełną moc konsoli przy wszystkich grach, nie tylko tych, które dostały aktualizację. Oznacza to, że finalnie większość gier, tak jak na przykład Wiedźmin trzy, który potrafił na P S cztery czasem przyciąć albo zgubić klatki, na P S cztery Pro tych klatek gubić nie będzie. Czy pomogłem? Mam nadzieję, że tak i mam nadzieję, że zdecydowanie łatwiej Wam teraz będzie zorientować się w tym, jakie konsole są dostępne na rynku, zobaczyć sobie gdzieś w internecie ceny, no i tak naprawdę zdecydować, czego potrzebuje ten, kto będzie tą konsolą obdarowany. A tak naprawdę którejkolwiek konsoli nie kupicie, zagwarantujecie osobie obdarowanej masę frajdy, tylko pamiętajcie o jednej rzeczy. Dobieranie gier pod kątem wieku osoby, która tę konsolę dostała. Tak więc mamy system PEGI, który trochę pomaga, żeby zobaczyć, jakie gry są odpowiednie dla dzieciaków, a jeśli nie macie pewności, czytajcie recenzje. Wielu polskich recenzentów zarówno na stronach internetowych, jak i na YouTubie, czy chociażby u nas na Antywebie mówimy o tym, czy ta gra jest odpowiednia dla młodszego odbiorcy. Bardzo dużo gier nie jest, bardzo dużo gier jest i warto po prostu zwracać na to uwagę. To tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć.